Witam Was. Dzisiaj troszkę spraw porządkowych z silnikiem. Trzeba to umyć i żeby móc powoli rozbierać. Widzicie, brudu jest niesamowicie dużo. Uszczelniacz kopniaka prawdopodobnie jest tutaj. Ja mówiłem, że jego nie ma, bo rozbierałem ten silnik wielokrotnie i po prostu się nie dopatrzyłem. Ale widzę, że coś tutaj jest. Taka jest blaszana jakby zaślepka, jakby kołnierz taki. Muszę wziąć i to przy rozbiórce zobaczyć, tak? No ale to wszystko w swoim czasie. Dlatego tutaj na razie mycie, sprzątanie tego wszystkiego. Jak widać, jest kupa syfu. Pokażę Wam olej. Nie wiem, czy widać to na kamerze. Olej jest brązowy. Olej już spuściłem, jak widzicie. Błoto. I teraz biorę się za mycie silnika. Jeszcze przed umyciem wyciągnę popychacz sprzęgła.
No. On jest, przy montażu trzeba zwracać uwagę, ponieważ tu jest płaski, jak widzicie, a tutaj ma takie napunktowanie na środku na kulkę. Jeżeli wasz popychacz oryginalny jest sprawny, nie wymieniajcie go na nowy, który jest teraz ogólnodostępny, bo są nic nie warte. Mam nadzieję, że mi wypadnie druga część. Tam jest kulka i krótki popychacz. Ale chyba jednak nie. No i tu, jak pewnie widzieliście, jak wyjmowałem, pod tą śrubą od spustu oleju było coś takiego. To akurat jest niegłupi pomysł, ponieważ linka od hamulca ładnie się trzyma i nie wisi nam pod spodem. No to było takie trochę wymuszone, ponieważ był czas, że z silnika leciał olej, blacha była wstawiona, jak widać, wygięła się tak jak ta stopka. No i to jest właśnie to, jak mamy krzywe stopki centralne. Także ci, co to lekceważą, a krzywa, krzywa, stoi, stoi. To dzieje się coś takiego później. Nie wiem, czy może już widzieliście, czy no to uszczelka, czy widzieliście to na silniku, czy jak nie, to wam pokażę jeszcze raz. No to mamy o tym, co wam wspominałem. Widzicie, jak jest. Są kartery wydarte przez właśnie krzywą stopkę centralną, tak. Mówiłem, że tu sporo brakuje, no ale niestety, no. Nie wiem, jak nowa ma podparcie, zaraz przyłożę, zobaczę. No jak widzimy, tu akurat nie widać na kamerze, ale powiedzmy, że będzie to żyło. Wyjmę teraz stator zwany iskrownikiem, zobaczycie, jak to wygląda. Teraz tak, tu jeszcze przed zdjęciem wykręcę świecę. Z ciekawości sprawdzę, w którym miejscu ma zapłon. Ogólnie zapłon tutaj, którzy tam mówią 1,3 do 2 mm przed górnym. W tych silnikach różnie to bywa. Sam wiem z doświadczenia, że akurat ten silnik w tym zakresie, którym wszyscy mówią, nie pali. Po prostu. I wydaje mi się, że ustawiany był górny martwy punkt.
i odpalała za ruszeniem wału. Ale zaraz nawet z ciekawości wezmę i to sprawdzę. No dobra, odkręcam teraz świecę. Dobra. Świeca zalana. No dobra. To już mi się otwiera. Nie. Gdzieś będzie koło 2 mm na pewno. Czyli jest ustawiony książkowo. To teraz zdejmę może tutaj stator, wkręcę to świecę jeszcze. To jest, się trzyma tutaj na tych dwóch śrubach. Używam narzędzia, ponieważ boli mnie ręka i jest problem z skręcaniem. I teraz możemy wyjąć stator. Dobrze jest sobie, że tak powiem, naznaczyć na przykład, w którym miejscu mieliśmy zapłon. Wtedy nie będziemy musieli kręcić, szukać, tylko będzie już ten punkt plus minus. Nie wiem, czy widzicie, mam tu naznaczony, zaraz pokażę. O, jak widzicie, tutaj mam krechę i tu na statorze też. Tu możemy nawet podważyć na kole zamachowym. Tutaj jest w korpusie i dlatego tutaj, o właśnie, tak to wygląda. Cewki chyba też są regulowane albo nie, nie pamiętam. Ale wezmę, wymyję to później. To. I tutaj mamy koło zamachowe, zwane magneto inaczej. No i musimy je odkręcić.
No i mamy odkręcone magneto. Krzywka trzyma się tutaj, tu delikatnie podwadzając. Żeby je zdjąć, musimy tutaj wkręcić śrubę po wyjęciu właśnie tej krzywki. O, wkręcając tą śrubę, ono nam ładnie zejdzie. Bez używania ściągaczy i innych tam takich rzeczy. A właśnie. Ono siedzi tutaj na klinie. Widzimy klin na wale i tutaj jest wypust. I po prostu musimy tu ładnie trafić. Klin na wale wyciągamy szczypcami. Nie powinien siedzieć mocno. O, jak widzimy, wyszedł. Tutaj o, wspominałem o krzywce, ona też inaczej nie wejdzie. Tutaj jest taki jakby miejsce ma swoje, o, jak widzimy, o, ona wchodzi. Tylko proszę zobaczcie, tu nie wejdzie, o, tylko w tym jednym miejscu. Tu mam nowy przerywacz. To chyba jeszcze nawet oryginalny. Proszę spójrzcie. Oryginalny przerywacz. Jawy 150, ten też jest oryginalny. No, jak widzicie, jeszcze się zdarza, że można dostać. Teraz tutaj odkręcę to nakrętkę. Jak widzicie, jest luźno. Zabezpieczenie, muszę kupić to zabezpieczenie, bo chyba go nie mam nowego. Tu jak weźmiecie zawałek zdawczy, to on będzie miał luz, tym się nie przejmujcie, bo przecież tu jest drugie łożysko podpierające, tak? Dlatego tym się, że tak powiem, proszę nie stresować. Nakrętka jest tutaj na klucz 27. Zabezpieczenie nakrętki.
Jest taka tulejka, podkładka. Tu jeszcze jedna jest podkładka. Te podkładki są konieczne, ponieważ o to chodzi, żeby zębatkę odsunąć od karteru silnika, żeby zębatka nie była zbyt blisko karteru. No. Widzicie, tu są dwie, a ta była w ten sposób. No i myślę, że na dziś to wszystko. Aha, jeszcze pokażę Wam te zębatki, które były zrobione pod łańcuch ten szeroki. Tu jest jedna zębatka wyciachana i druga zębatka, która jeszcze jak nie była wyciachana. Tutaj też są odpowiednio zęby. O właśnie, to normalnie zęby się pokrywały z tą zębatką i łańcuch wtedy nam się nie przesuwał, tylko ładnie pracował na szerokości. Jeżeli ktoś nie zastosował takiego rozwiązania i założył łańcuch na zwykłą pojedynczą zębatkę, miał zaraz tutaj zjechany karter. No dobra, zapraszam do następnych części. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Cichy 525. Cześć.